Cześć, zbliża się Dzień Pizzy i w tym roku po raz pierwszy możemy obchodzić Dzień Pizzy Bezglutenowej i to bez ruszania się z domu, ponieważ sklep internetowy uruchomiła Pizza Naturalna z Poznania i z okazji właśnie tegoż Dnia Pizzy będą nowe smaki niespotykane na co dzień, będą niespodzianki, a jak zamówić taką pizzę? Po prostu kurierem albo do paczkomatu z każdego zakątka w Polsce. Szarpana wieprzowina, zobaczcie, jak pięknie wygląda, jaka kolorowa. Kolejna też nowość to bezglutenowe sery i to jest wegańska. Zobaczcie, prawdziwe dzieło sztuki, bezglutenowe, do piekarnika i za 5 minut jest gotowe.